Trzecia dotacja w tak krótkim okresie czasu, którą przekazuje nam pan minister. Pierwsza dotacja to była dotacja na rozpoczęcie modernizacji tego kompleksu sportowego. Te piękne trybuny, między innymi ta bieżnia tartanowa, wspaniałe boisko, które jest naszą chlubą w całym sportowej Polsce. Kolejna dotacja, bardzo ważna, to jest dotacja, która była przekazana na budowę hali sportowej przy Szkole Podstawowej nr 2. I teraz kolejny etap modernizacji stadionu przy ulicy Warszawskiej. Tym razem przedmiotem modernizacji będzie boisko treningowe. No tak się składa, proszę Państwa, żeby osiągać sukcesy w jakiejkolwiek rywalizacji sportowej, a przecież ten stadion jest świadkiem wielu, wielu sukcesów. No trzeba się do tego najpierw rzetelnie przygotować. To są tysiące godzin wylanych właśnie na boiskach treningowych, w salach treningowych i od warunków, gdzie kształtuje się, wykuwa się ta forma sportowa, zależy bardzo dużo.
Ja wiem, że tutaj na co dzień trenuje 600 młodych zawodników rugby i piłki nożnej. To jest naprawdę piękne osiągnięcie, to jest taka praca u podstaw, która jest bardzo ważna z perspektywy całego polskiego sportu, nie tylko z perspektywy tego, że część z tych dzieciaków, nie ma się co oszukiwać, tylko część będzie sportowcami, będzie kontynuowała swoją przygodę w ramach klubów sportowych już jako seniorzy, ale wszyscy oni po pierwsze nabędą bardzo dobrych, zdrowych nawyków, wszyscy oni nauczą się współpracy, wszyscy oni wykształcują swój charakter dzięki sportowi, wszyscy oni będą potrafili łączyć efekty ciężkiej pracy właśnie z sukcesami.
Od 8 lat Sochaczew jest przykładem miasta, w którym programy rządu Zjednoczonej Prawicy zmieniają rzeczywistość na lepsze w każdym obszarze życia. Ale bardzo ważny jest też sport i cieszę się, że kolejna dotacja przywieziona dzisiaj przez pana ministra Kamila Bortniczuka pomaga zrobić bardzo ważny krok w stworzeniu jeszcze lepszej bazy sportowej w Sochaczewie. Dobra wiadomość, 2,5 miliona złotych z Ministerstwa Sportu na budowę boiska treningowego. Za tą trybuną, która jest za naszymi plecami, będzie boisko treningowe, profesjonalne, oświetlone dla wszystkich, którzy chcą trenować sport w Sochaczewie. Panie ministrze, bardzo dziękuję za życzliwość, za mocne wsparcie dla Sochaczewa.